Następnego dnia odpalam ostatnie 3 odcinki i zostałem zmieciony z planszy po prostu przez te 3 odcinki. Uważam, że to są jedne z najlepszych odcinków serialowych w historii Polski. Duży take, ale takie mam odczucie. Naprawdę przeniesienie ciężaru, ale jednocześnie zachowanie tego komediowego sznytu z gagami, zrobienie z tego nawet w pewnym momencie takiej trochę <laughs> komedii pomyłek połączonej z lekkim horrorem, z takimi tajemnicami.
Mhm.
No fajnie, fajnie to tam było poszyte w tych odcinkach. No i przede wszystkim zakończenie, albo nie do końca nawet zakończenie historii, ale też przerzucenie tego ciężaru tego serialu trochę na tą relację właśnie Macieja i Anieli, zakończenie tego wątku, ale potem go otwarcie w taki sposób, w którym na przykład jedna z bohaterek, czyli matka, dostała w końcu jakąś rolę w tym serialu, poza byciem jakimś takim, no bo ona wcześniej tak, creepy, tak trochę nieszczęśliwą kobietą w cieniu swojego męża.
Mhm. Creepy, creepy woman.